O krwi i wodo,
któraś wypłynęła
z Najświętszego
serca Jezusowego,
jako
zdrój miłosierdzia
dla nas, ufamy
Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z
Najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia
dla nas,
ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła
z Najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Dzienniczka Świętej Siostry Faustyny. Moje przygotowanie do Komunii Świętej. Wychodzę na Jego spotkanie i zapraszam Go do mieszkania mojego serca, uniżając się głęboko przed Jego majestatem. Lecz Pan podnosi z prochu mnie i jako oblubienicę zaprasza, bym usiadła obok Niego, abym Mu powiedziała wszystko, co mam w sercu. A ja ośmielona Jego dobrocią pochylam swoją skroń na Jego pierś i mówię Mu o wszystkim. Na pierwszym miejscu mówię o tym, o czym bym nigdy żadnemu stworzeniu nie powiedziała. A później mówię Mu o potrzebach Kościoła, o duszach biednych grzeszników, jak bardzo potrzebują Twego miłosierdzia.
Lecz chwila szybko upływa. Jezu, muszę wyjść na zewnątrz do obowiązków, które czekają na mnie. Panie Jezu, niech ta szkoła komunii, którą daje nam święta Faustyna, jak Cię przyjmować, jak z Tobą się spotykać, jak żyć w jedności z Tobą. Niech nam pomoże trwać w tej komunii, także w godzinie miłosierdzia. Ty nie znikasz z naszego serca, ale jesteś obecny, by nas ośmielić do ufnej modlitwy. I zawierzamy Ci z tą ufnością całą ludzkość, wszystkimi jej potrzebami, zagrożeniami. Powierzamy Ci Kościół w drodze nawrócenia, odnowy. Ty nieustannie go wzywasz, powołujesz i uświęcasz. Także poddając oczyszczeniu ludzkie słabości, grzechy Kościoła. Modlimy się za naszą wspólnotę parafialną, szczególnie o błogosławieństwo na czas misji świętych. Powierzamy Ci tych, którzy najbardziej potrzebują miłosierdzia przez chorobę, cierpienie, zwłaszcza naszych chorych bliskich, znajomych, przyjaciół, chore dzieci. Modlimy się za tych, którzy żyją w stanie upadku duchowego, za konających i zmarłych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, <clears throat> błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego. Narodził się z Marii Panny, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, Dla Jego bolesnej męki. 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 Dla Jego bolesnej męki.
Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego.
Na przebłaganie za grzechy nasze całego.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Miej miłosierdzie świata całego.
Dla Jego bolesnej męki,
I świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki.
Całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, Dla Jego bolesnej męki. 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 Dla Jego bolesnej męki.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze świata całego.
i Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas świata całego.
i Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas świata całego.
i Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas
i świata całego. Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas świata całego.
i Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, Dla Jego bolesnej męki. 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 Dla Jego bolesnej męki.
Święty Boże, święty
Mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami nad całym światem.
i
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami
i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny,
zmiłuj
się nad nami nad całym światem.
i
Mario, dziękuję Ci za ten znak, jakim jest figura, Twoja figura, Madonny Szaflar. Ufamy w Twoje wstawiennictwo, w Twoją matczyną opiekę nad nami, w pośrednictwo naszych błagań do Bożego Miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych. Racz nas zawsze wybawiać. Orędowniczko nasza, Pocieszycielko nasz, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko Miłosierdzia, Królowo Pokoju, Madonno z Szaflar, Święta Siostro Faustyno, Święty Józefie, Święty Andrzeju Apostole, Święty Janie Pawle, błogosławiony Honoracie, wszyscy święci, święte Boże, wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym, akt zawierzenia świata Bożemu miłosierdziu. Boże Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu,
ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.